Gdzie można zobaczyć mnóstwo pięknych płytek azulejos? Jakie miejsca w Lizbonie oferują najlepsze widoki na miasto? Dlaczego to miejsce nazywane jest targiem złodziei? Co robi ta zabytkowa winda w centrum miasta? I gdzie można zjeść oryginalną babeczkę pastéis de Belém? Lizbona, stolica Portugalii, która różni się od innych europejskich metropolii. Ma dużo uroku typowego dla małych miasteczek, pomimo tego, że jest bardzo rozległa. To miejsce, w którym wąskie uliczki wypełnione są dźwiękami muzyki fado, a zabytkowe tramwaje pną się pod górę. To również jedno z najstarszych miast w Europie, pełne historii, którego zabytki zachwycają turystów z całego świata. W tym filmie zabierzemy Was w podróż po najpiękniejszych zakątkach Lizbony. Pokażemy Wam nie tylko kolorowe kamienice i tętniące życiem place, ale również najpopularniejsze zabytki i najlepsze punkty widokowe. Zapraszamy do Lizbony! Zwiedzanie Lizbony rozpoczniemy na placu handlowym, na którym łączą się wszystkie drogi w mieście. Jest to główny węzeł komunikacyjny, turystyczny i historyczny i miejsce, w którym kiedyś stał Pałac Królewski. Plac handlowy otoczony jest z trzech stron XVIII-wiecznymi budynkami, a od południowej strony ogranicza go rzeka Tag. Nie da się mówić o Lizbonie, nie wspominając o olbrzymim trzęsieniu ziemi z 1755 roku, w czasie którego większość zabudowań miasta została zniszczona i zginęły dziesiątki tysięcy osób. Zrujnowany został wtedy m.in. Pałac Królewski, a kompletnemu zniszczeniu uległy zbiory Biblioteki Królewskiej, które zawierały ponad 70 tysięcy woluminów, dzieła sztuki, archiwa królewskie i zapiski związane z wyprawami Vasco da Gamy i innych podróżników. Na środku placu handlowego można zobaczyć ogromny pomnik króla Józefa I Reformatora na koniu. Z placu można wejść na popularny w mieście deptak, przechodząc przez bramę miejską, która jest zarazem łukiem triumfalnym Arco da Rua Augusta. Pierwotnie budynek zaprojektowany jako dzwonnica, ostatecznie przekształcony został w łuk triumfalny upamiętniający odbudowę miasta po trzęsieniu ziemi. Na łuku triumfalnym znajduje się punkt widokowy.
Rua Augusta pełni rolę deptaka i jest aleją handlową z wieloma sklepami i restauracjami. Można tutaj zobaczyć różne formy sztuki ulicznej i przespacerować się na plac Rossio. Oficjalna nazwa placu to Praça de Dom Pedro I ze względu na kolumnę stojącą na środku placu, która przedstawia króla Pedro IV. Jednak to stara nazwa, czyli Praça Rossio, jest bardziej popularna i częściej stosowana. Po dwóch stronach kolumny znajdują się fontanny wykonane z brązu, a północną pierzeję placu zamyka Teatr Narodowy Marii II. Lizbona położona jest na wzgórzach, dlatego by ułatwić poruszanie się po mieście, pod koniec XIX i na początku XX wieku zbudowano kilka wind. Obecnie w Lizbonie funkcjonują 4 zabytkowe windy, ale tylko jedna z nich porusza się pionowo. Przejażdżka windą Santa Justa to jedna z najpopularniejszych atrakcji miasta. Ta 45-metrowa konstrukcja łączy niższe ulice dzielnicy Baixa z wyżej położonym placem Carmo. Jej architektura przypomina słynną francuską wieżę, a to dlatego, że winda zaprojektowana została przez jednego z uczniów Gustawa Eiffla. By skorzystać z windy, można użyć biletu 24-godzinnego na komunikację miejską lub kupić osobny bilet. Na taras widokowy można dostać się też od strony klasztoru karmelitów. Convento do Carmo to kompleks składający się z klasztoru oraz kościoła karmelitów, w których obecnie mieści się Muzeum Archeologiczne. Kompleks ten, zniszczony w czasie trzęsienia ziemi w 1755 roku, został odbudowany tylko w niewielkim stopniu, dlatego też jest on wymowną pamiątką po potężnym kataklizmie.
Kościół Świętego Rocha z zewnątrz nie wyróżnia się niczym szczególnym, ale jego wnętrze kryje prawdziwe skarby. Kościół ten przez wielu uważany jest za najpiękniejszy przykład baroku w Lizbonie. Jego wnętrze jest wynikiem kilku przebudów z XVII i XVIII wieku. To jeden z nielicznych budynków w Lizbonie, który przetrwał trzęsienie ziemi z 1755 roku. Kościół Świętego Rocha, jak większość kościołów w Lizbonie, można zwiedzać za darmo. Punkt widokowy Świętego Piotra z Alcantary to doskonałe miejsce, by zobaczyć Lizbonę z góry. Rozpościera się stąd przepiękny widok na dzielnicę Baixa, Alfama i Graça oraz położony na wzgórzu zamek Świętego Jerzego. Winda Bica to jedna z czterech zabytkowych wind w Lizbonie i naszym zdaniem najbardziej fotogeniczna. Winda ma formę wagoników działających na zasadzie kolejki linowej. Gdy jeden wjeżdża pod górę, drugi jednocześnie zjeżdża w dół. Winda Bica mknie niezwykle malowniczą ulicą Rua de Duarte Belo. Zwiedzając Lizbonę, warto przejechać się słynnym żółtym tramwajem numer 28. Przeciska się on przez wąskie uliczki, pnąc się pod górę. To niezwykle popularna atrakcja turystyczna w Lizbonie, więc jeśli chcecie załapać się na miejsce siedzące, to najlepiej wsiąść na pierwszym przystanku przy placu Martim Moniz.
Punkt widokowy Matki Bożej ze Wzgórza oferuje jedną z najlepszych panoram w mieście, ze względu na to, że jest to najwyżej położony punkt widokowy w Lizbonie. Można stąd zobaczyć zarówno nową, jak i starą część miasta. Kolejny punkt widokowy, na który warto wejść, to Miradouro da Graça. Jest to dość popularne miejsce ze względu na to, że funkcjonuje przy nim niewielki bar ukryty w cieniu drzew. Obok znajduje się Igreja da Graça, czyli Kościół Łaski. Bardzo polecamy wejść do środka, nawet jeśli nie przepadacie za zwiedzaniem kościołów, bo wewnątrz można zobaczyć przepiękne płytki azulejos. Alfama, czyli najstarsza dzielnica Lizbony, składa się z wielu wąskich i stromych uliczek, dzięki którym ma swój niepowtarzalny klimat. Można tutaj zobaczyć budynki, których stan często pozostawia wiele do życzenia, a także suszące się pranie, drzewka pomarańczowe i klimatyczne knajpki, z których wieczorem wydobywa się dźwięk fado, czyli portugalskich melancholijnych pieśni. Alfama to jedno z najbardziej klimatycznych miejsc w Lizbonie, które zachowało swój lokalny klimat. Lizbona posiada 16 oficjalnych punktów widokowych. Nieoficjalnych jest jednak całe mnóstwo. Jednym z najbardziej popularnych jest punkt widokowy Bram Słońca. Roztacza się z niego jeden z najpiękniejszych widoków na czerwone dachy Alfamy i pozostałą część miasta. Kościół Santa Engracia to XVII-wieczny zabytek Alfamy. Został zbudowany na planie krzyża greckiego, a jego wnętrze zachwyca marmurami. W XX wieku utworzono w nim Panteon Narodowy. To miejsce spoczynku najwybitniejszych twórców narodowej sztuki, kultury i nauki. Jego wnętrze zachwyca marmurami i znajduje się w nim m.in. pomnik Vasco da Gamy.
Zwiedzając Panteon Narodowy można wejść na balkon, by zobaczyć kościół z góry. Udostępniony jest także spory taras widokowy. U podnóża Panteonu Narodowego dwa razy w tygodniu, we wtorek i sobotę, można trafić na targ złodziei, czyli targ staroci. Zaciekawić może nazwa tego targu. Odnosi się ona do wydarzeń z przeszłości, kiedy to dokonywano tutaj nielegalnych transakcji i sprzedawano rzeczy niewiadomego pochodzenia. Teraz podobno wszystko odbywa się już zgodnie z prawem, ale nazwa pozostała. Katedra Sé znajduje się u stóp Alfamy i jest najstarszym kościołem w Lizbonie. Katedra ta została wybudowana w XII wieku w stylu romańskim i upamiętnia wyzwolenie miasta spod władzy Maurów. Katedra Sé przez wieki była przebudowywana, więc częściowo zatraciła swój średniowieczny charakter. Wejście do wnętrza katedry jest płatne, a w ramach biletu można wejść też do skarbca oraz na dziedziniec otoczony krużgankami. Niedaleko katedry Sé stoi kościół świętego Antoniego. Zgodnie z tradycją, kościół został zbudowany w miejscu, gdzie urodził się święty Antoni z Lizbony. Uwagę przyciąga kolorowa instalacja artystyczna, która znajduje się obok kościoła i przy której można zrobić sobie zdjęcie. Co ciekawe, aranżacja co jakiś czas się zmienia i poza kompozycją z talerzami można też trafić na przykład na ścianę wypełnioną kwiatami.
Zamek Świętego Jerzego to jeden z najstarszych budynków w Lizbonie. Został zbudowany przez Maurów i już ponad 1000 lat góruje nad miastem. W czasie trzęsienia ziemi w 1755 roku uległ zniszczeniu i przez lata popadał w ruinę. Zamek Świętego Jerzego stoi na wzgórzu, które uważane jest za miejsce pierwszego osadnictwa na tych terenach. Zamek został zbudowany jednak dopiero w XII wieku przez Maurów. Przez lata pełnił różne funkcje. Był siedzibą dworu, ale też służył jako koszary i więzienie. W czasie trzęsienia ziemi uległ zniszczeniu i przez lata popadał w ruinę. Został odrestaurowany dopiero w XX wieku i od tego czasu cieszy się zainteresowaniem turystów. Muzeum Azulejos mieści się w dawnym klasztorze Madre de Deus, dzięki czemu muzeum to jest niezwykle klimatyczne. Można w nim zobaczyć mnóstwo przepięknych azulejos oraz prześledzić historię portugalskich płytek od XV wieku do czasów współczesnych. W muzeum znajduje się ogromna panorama Lizbony wykonana z azulejos. Most 25 kwietnia został ukończony pod koniec XX wieku i jest jednym z najdłuższych mostów wiszących w Europie. Przez swoją barwę i ogólny wygląd jest bardzo często porównywany do mostu Golden Gate w San Francisco. Pomnik Cristo Rei znajduje się w Almadzie na wzgórzu, z którego rozpościera się widok na Lizbonę. Przedstawia Chrystusa z wyciągniętymi rękami, przypominającym pozycję na krzyżu i jest ważnym symbolem wiary i kultury portugalskiej. Pomnik ma wysokość 28 metrów, a jego podstawa 82 metry. Został zainspirowany pomnikiem Chrystusa Odkupiciela w Rio de Janeiro w Brazylii. Pomnik został wzniesiony jako wyraz wdzięczności za uratowanie Portugalczyków od niszczycielskich skutków II wojny światowej.
Belém to najbardziej znana dzielnica w Lizbonie, oddalona od ścisłego centrum o około 6 km. Znajduje się tu m.in. Torre de Belém. Wieża Belém została zbudowana w XVI wieku jako twierdza chroniąca wejścia do portu w Lizbonie. Utrzymana jest w stylu manuelińskim, który rozwijał się w Portugalii za panowania Manuela I Szczęśliwego. Styl ten łączy gotyk z koronkowymi wykończeniami, rzeźbami i elementami orientalnymi. Przez wieki wieża Belém pełniła różne funkcje. Była tam strażnica lizbońskiego portu, punkt orientacyjny dla wracających do ojczyzny żeglarzy, więzienie, a obecnie to zabytek wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Z wieżą Belém związany jest również polski akcent, bo to właśnie tutaj w 1833 roku więziony był generał Józef Bem, twórca Legionu Polskiego w Portugalii. W dzielnicy Belém stoi pomnik odkrywców, który upamiętnia osoby zasłużone dla Portugalii i erę wielkich odkryć geograficznych. Na pomniku znajdują się 33 postacie, w tym Henryk Żeglarz, trzymający karawelę w dłoniach. Przed pomnikiem znajduje się marmurowa mozaika o średnicy 50 metrów, na którą można spojrzeć z góry z punktu widokowego usytuowanego na pomniku odkrywców. Przedstawia ona różę wiatrów, na której znajduje się mapa świata z zaznaczonymi miejscami i datami ich odkryć. Klasztor Hieronimitów to jedna z najpopularniejszych atrakcji dzielnicy Belém. Został wybudowany w XVI wieku w stylu manuelińskim. Jego powstanie związane jest z podziękowaniem za udaną wyprawę Vasco da Gamy do Indii. Odkryty szlak pozwolił bowiem Portugalii czerpać ogromne zyski z handlu. Co ciekawe, podczas trzęsienia ziemi pozostał w niemal nienaruszonym stanie. Klasztor Hieronimitów wpisany jest na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Wejście do klasztoru jest płatne, a przed wejściem ustawiają się spore kolejki.
Można wejść też za darmo do kościoła, który znajduje się obok. Tu kolejka idzie naprawdę bardzo sprawnie. Wnętrza klasztoru i kościoła utrzymane są w podobnym stylu. W klasztorze można jednak dodatkowo zobaczyć między innymi przepiękne krużganki, czyli długie, otwarte korytarze, które biegną wzdłuż wewnętrznego dziedzińca.
Pastéis de Belém to najpopularniejsza słodka przekąska w Portugalii, która pochodzi z Lizbony. Piekarnia Pastéis de Belém to obecnie jedyne miejsce, w którym można zjeść babeczki wytwarzane według oryginalnego przepisu.
Tradycja wypieku pastéis de Belém narodziła się w klasztorze Hieronimitów w XVIII wieku, a w pierwszej połowie XIX wieku ich produkcja została przeniesiona do budynku, który dziś nazywany jest po prostu Pastéis de Belém. Babeczki te to połączenie ciasta francuskiego i aksamitnego budyniowego kremu. Można je kupić w wielu miejscach w Portugalii, ale tylko w Belém noszą one nazwę Pastéis de Belém. W każdym innym miejscu znajdziemy je pod nazwą Pastéis de Nata. Mamy nadzieję, że z tym filmem uda Wam się zaplanować kilkudniowy pobyt w Lizbonie. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi naszymi filmami, zachęcamy do zasubskrybowania kanału Poznaje Kraje.